Czy możliwe, że symbol oka od starożytności skrywa tajemnicę ludzkiej świadomości? Czy może on symbolizować szyszynkę? Od Egiptu po Watykan motyw wszechwidzącego oka pojawia się w różnych kulturach. Oko Horusa symbolizowało boską ochronę i duchowe oświecenie. Podobne znaczenie miało oko w hinduskiej tradycji, trzecie oko Shivy, źródło wyższej percepcji. Jednak niewielu zauważa, że równie często w świętych miejscach pojawia się symbol szyszki. Można go znaleźć w rzymskich świątyniach, w kulturze sumeryjskiej, a nawet w Watykanie, gdzie ogromna szyszka zdobi dziedziniec. To wszystko prowadzi do szyszynki, małego gruczołu w mózgu, który od wieków uważano za bramę do wyższej świadomości. Kartezjusz nazywał ją siedzibą duszy, a mistycy wierzyli, że to ona pozwala łączyć się z duchową rzeczywistością. Czy to tylko przypadek? Czy może klucz do ukrytej wiedzy o naszej naturze? I pamiętaj, oni są wśród nas.